Dzień dobry, dzisiaj będziemy grać w Movie Star Planet i to jest taka fajna gra, tylko że tutaj wszystko jest płatne, jak widzicie, login kosztuje 14,99 zł miesięcznie. Graj kosztuje 14,99, ale ja kliknę graj i zobaczymy, co to będzie za gra. Dobra, kliknęłam graj. Jak tutaj widzimy, gotowa dziewczyna kosztuje tyle złotych, a tyle złotych. Więc ja wybiorę gotową dziewczynę i kliknę teraz i zobaczymy, bo już mi się taka wylosowała, bo już to kliknęłam w sumie. Więc teraz możemy kliknąć ok, zrobione. Wow, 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 wow. Nawet mi nie powiedziało, żebym wybrała hasło ani nick. Okej. Gratulacje, zaczynasz swoją przygodę z Movie Star Planet. Gra wybrała Ci pasujący nick i hasło. Nick darmowy gracz hashtag 1230, hasło reklama Biedronki 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Przecena na wybranie dziewczynki postaci. Klikanie przycisku powyżej powoduje odebranie wszystkich przedmiotów. No chyba nie mam wyboru, ale wybrać to byle co. No, nie wiem, weźmie to i to. Okej, odebrałam wszystko. No i teraz możemy po prostu sobie na przykład wejść na czaty. To teraz to zrobię. O, tutaj są bardzo fajne czaty. No to weźmy na przykład, weźmy Countryside Picnic. Ups, musisz wykupić pełną wersję gry, aby odblokować tą czynność. Ja ci dam pełną wersję gry. Przecież gram w to coś, więc chyba mam pełną wersję gry. Dobra. Dobra, więc to nie wypaliło, to teraz trzeba na przykład, nie wiem na to pójść, no. Na czaty nie mogę, no to co ja mam robić w tej grze? Dobra, kliknę na miasto filmów. O, no i tutaj możemy sobie wybrać byle co, bo tutaj już nie jest jako dla pełnej wersji gry, tak mi się wydaje przynajmniej, więc klikniemy sobie na przykład na Lux. Koniec wersji, co to jest? Grasz w MSP na wersji trial. Po skończeniu się terminu trial zapłacić za wszystkie swoje płatności w grze. Trial kończy się za 10 sekund. Co to ma być za gra walona? Ja nigdy tego czegoś nie widziałam. Co to ma być? Dobra, to prawdopodobnie sobie tego nie zrobimy, więc nie wiem, co teraz zrobić. Tylko że mam 10 sekund tego, więc nie wiem, co teraz mam zrobić. Kurde, nie wiem, miasto filmów. No nie wiem, konkursy. Co tu się dzieje? Czemu mam ładowanie?
Koniec wersji trial? Grasz w na wersji trial. Po skończeniu się terminu trial zapłacisz za wszystkie swoje płatności w grze. Trial kończy się za 0 sekund. O nie. Okej. Skończyła się twoja przygoda na darmowym MSP. Zapłać za wszystkie rzeczy teraz lub wykup drugi trial za 100 i 50 groszy. Nie, nie, ja walę tą grę. Nie, ta gra jest głupia. No widzicie, znowu wróciłam na menu startu. Tutaj są jakieś reklamy, Biedronki, nie wiem. To jest głupia gra, nie polecam ją nikomu. I to tyle chyba. Pa.